Siemaneczko, dzisiaj wystawa, nie ma Lucusia, ale jest co prawda Abdul Al-Kaczafi. Jesteśmy w Bierkowicach, Opole praktycznie. Wystawa rasowych królików i gołębi i drobiu. 8-9. Lecimy z tematem, zobaczymy, co tam się w ogóle dzieje. Pozdrawiam Was, Abdul. Generalnie tak to wygląda. Kawałeczek trzeba przejść. Są konie. Bo to jest ogólnie stadnina koni, zdaje się, z tego co zrozumiałem. Tutaj macie koniki. Proszę bardzo. Piękny bysio. Tam kolejne. O! Siemano. Tutaj pierwsze co mamy do sprzedania, garłacze. Zapytamy pana, zadzwonimy. Przepiękne, przepiękne. Generalnie miejscowe LKJ Ostroga. I tutaj tam sobie bujają się na koniach. Proszę bardzo. Tutaj mamy gile. Piękne sztuki. Proszę bardzo. To jakaś bitka była, ale nie wiem. Te są bardzo fajne. Irokezy. Co, dawaj. Idę, idę, idę. Dzień dobry.
Dzień dobry, ten zawsze przyleci.
Macie poczęstunek, jakbyście chcieli. ZV Champions. Tutaj takie królisie. Proszę bardzo. Karta oceny królika. To samo co było w Pietrowicach. Tylko tutaj z kolei królika oceniają. Nie. Ja youtuber.
Мама! Не мешай, я же блогер! Хуёгер!
O, czajcie, kto jest patronatem honorowym. Marszałek województwa opolskiego. I on go pilnuje. Marszałka. To jest marszałek. No. Tutaj macie tego szczypiorka. Tu jest gil. Zobaczcie, jakie ubarwienie przepiękne.
Na 9,6.
Jest tego dużo. Tu też, ten jest bardzo ładny, mi się podoba osobiście.
I zaciągi masz,
O, piękne ubarwienie. Zobaczcie, i tu jeszcze macie do wyboru takiego. W ten sposób.
Ale ten też widzisz, że ma takie płaskie, nie?
Tutaj macie brodawczaki. Są też szczypiorki. Szczupiksy. I tutaj macie dalej to samo. I tu jest jeszcze, to zdaje się, że to będzie perukarz, tak mi się wydaje, z tego co rozumiem. Macie sztrasery. Zobaczcie, jakie to jest potężne zwierzę. No osobiście w ogóle nie moja bajka. Indian. <laughs> Nie podobają mi się te brodawki. Indian. Ja stąd dzisiaj chyba nie wyjdę. Mewka niemiecka zdaje się, z tego co rozumiem. Zobaczcie. No śliczna jest. Przepiękna. To sobie odpoczywa. To ma fryzurę. Tu już macie, zobaczcie, inną tą tarczę, ubarwienie. Chyba sam jest, bo widzę fika do mnie. O, ale ta. No piękna. Przepiękna. Ta taka bardziej ma takie czarne to ubarwienie. Słuchajcie, nie mam pojęcia, co to jest w ogóle za gołąb. Sarlański, Sawlański. Zobaczcie. Trochę taki jakby ala skowronek, ale te oczy w ogóle całkiem inne. Zobaczcie. To chyba mamy samca. Tu mamy śląski tarczowy. Tu mamy sztrasery morawskie. No El Clasico, nie? Nie ukrywajmy tego. Dalej sztrasery morawskie. Zobaczcie. Piją sobie Primaverę. Tutaj mają jedzonko. Oj, spokojnie, ja już idę dalej. O, to jakie piękne czarne. Przepiękne. O, i jest ten znowu. Sałtański, sułtański. Ogromny on jest naprawdę. Zobaczcie sobie w porównaniu do tego. To będzie jakiś garłaczyk. Czy nawet do Strassera, który jest i tak ogromny. Zobaczcie sobie jego. To jego głowa jest wielkości, nie wiem, kciuka razem z paluchem. Mamy tutaj tego Mondaina. Zobaczcie. Mondain. No potężny jest, potężny.
Tutaj też, tylko inne ubarwienie. Groszek. To jest standard. I tu macie takiego czerwonego, rudego, jak to woli. Tu macie białkę. Nie, ja nie mam pojęcia, co to jest za gołąbek. Białka polska chyba. Białka polska. To chyba to, co na kanale Ziomek mówił. Mała hodowla gołębi, którego pozdrawiam serdecznie, oczywiście standardowo. Musi to pozdrowienie być. Białka, no i tu takie, to już są wystawowe. Tu mamy wszystko wystawowe, czyli no nie za bardzo na sprzedaż. Tutaj macie kariera czy kuriera, nie wiem. Nie mój typ rasy w ogóle. Ten grzyb na dziobie to nie moja baja. Ten wygląda, jakby purchawkę w ogóle znalazł. Garłacz husky. Husky, ja myślałem, że husky. Pies. Husky. Albo husky. Husky może. Tu macie takie garłacze, ale dla mnie one troszeczkę mizernie wyglądają, szczerze mówiąc. Brneński. Proszę bardzo. Sorry za jakość. Standardowo. O, ale ten ma piękne wola. I nawet robi jakieś fikołki. Nogę podnosi. Kung Fu Panda. Słuchajcie tego cwaniaka. Rostowski, czyli chyba pawik rostowski, nie wiem. Krótki dziób. Ładny ogon. Tak, rostowski. Dobra. I tu też macie rostowski, proszę bardzo. Piękny. Przepiękny. Garłacz angielski mini. Zdaje się, nie wiem, czy mini. Oj, ten się pierze, zobaczcie, na jego wolę. Tutaj macie wiceczempiona. Lekko się tam pociera, zobaczcie. Wiceczempion. A tu macie garłacz staro-niemiecki chyba. Zobaczcie, jaki on jest długi. No jak wąż jakiś. To samo tutaj. O, ale ten jest piękny. Zobaczcie. No, pokaż się, pokaż się. Jezu, dziękuję tobie. Piękny. Macie jeszcze takie? Też piękne. O.
Macie śląskiego i wielkopolski siodłaty. W ten sposób. Tutaj macie raj. Jedno z trzech, czterech pomieszczeń, można to tak liczyć ogólnie. Zobaczcie, jakie to jest no przepotężne. To jest znowu bardziej wystawa. Sprzedaż tam jest troszeczkę w mniejszym zakresie. O to chodzi mi. Jest tego do wyboru, do koloru. On się też chciał przywitać z wami. Siema. O, zobaczcie, jacy zakochani. Czy ten pan i ta pani są sobie zakochani? Aż tańczą, zobaczcie. Uff. Obczajcie tego giganta. Masakra. Przeogromny. No i piękny. Tutaj królik Kung Fu Panda, zobaczcie. Tutaj zdaje się hermeliny. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale grubas. Ale grubasek. Tu jeszcze takie maleństwo, zobaczcie. A jeszcze taki malusi, fajniusi jest, no. Tutaj macie olbrzymy niebieski. Patrzcie, jakie to jest wielkie. To moja rączka przy nim to jest nic. Uszy na kilometr. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Zobaczcie, jakie to jest wielkie. Przepiękne. Obczajcie to, ten waga 0,4 kilo. Budowa typ portgardle, miękkie końce, coś tam ten. W ogóle nie rozumiem tego. Ale tutaj macie już osobnika, który waży 9 kg. Przeogromny jest. Przeogromny. I piękny swoją drogą. No ten jak się wyłożył, zobaczcie. Pięknie. Waga 9 kg. 9 kg waży. Ten 7,6. Tu jeszcze macie takie 4,5 kg. Więcej futra. Tutaj też taki jest, elegancko sobie śpi. I tu pandy. Ja na nie mówię pandy, to nie jest panda. A zobaczcie tego. Nawet się nie ruszy, no. Tutaj macie tak. Tak to wygląda ogólnie na telefonie. Dobra, to pominę. Ale toalety, droga ewakuacyjna.
Tu jest tak troszeczkę spokojniej. No czarnouchy nie, no po prostu. Też ważą sporo. Tak to się prezentuje tutaj. Sorry, standardowo z dołu. A i do góry się wchodzi. I tu już jest zadyma, bo to będzie bardzo głośno. O, ale mamy to, co tygryski lubią najbardziej. Na sprzedaż. Tutaj macie rysia. To są chyba kariery. O, nie wiem, czy to szek, kingi. Diamentowe.
Gdzie to będzie? Na jakim kanale?
Na moim.
A?
Tak. Nie. Aż taki odklejony to nie jestem.
Nie no, tam jak TVP dało ten, no to tam...
Macie zeberki. Piękne.
Nie, tam by popierdzieli na TVP, no nie tyle, no bo to TVP było i zaraz się tam uaktywniali.
Papuszki.
Jak w tamtym roku jak mieli królików, to potem królika
Nimfy. Przepióreczki, zobaczcie. Mega.
tylko łapiesz, to on
Tu też. O! A wisio. I tutaj cukrówki macie. Cukróweczki piękne. Proszę bardzo. Ale ładne. Wysokolotne budapesztańskie. Ale ja się nie znam. No widać akrobaci. I zobaczcie, to mi się podoba. Macie wszystko podane. Jest telefon. Jest często cena. Można dzwonić. Tutaj pan sprzedaje też. Tutaj takie piękne kingi. Zobaczcie. O, proszę bardzo. Tak na wypadek, gdyby ktoś marudził, że mają złe warunki. Zobaczcie. Postawcie taką klatkę. Postawcie taką klatkę. Wszystko jest ok. Siodełka. I pięknie. I ten tak się wydziera. I teraz pewnie ten, zobaczcie. No i są moje ulubione Grażynki. Siema Grażyna, jak tam? Dzionek mija. Obczajcie, znalazłem dinozaura. Jezu, jakie to jest wielkie. To jest moja ręka tylko, zobaczcie. Przeogromne bydle. Pokrzywa nawet oregano. Full zestawik.
U niej też były, tylko u niej koniec.
Jakby ktoś chciał jajka, to macie też.
Wszystko jest. Hodowla zwierząt rasowych. Wystawy, prezentacje, spotkania, wyjazdy. Dobra, numer się chyba załapie. Opolskie Towarzystwo Hodowców Drobnego Inwentarza OTHDI. Pigeon Map. Loty, pogoda, udany lot, stwórz lot, miej go pod ręką, rywalizuj ze znajomymi. I tutaj macie adresy. Co tam chce ta, to macie. Siemano i co? Edyta, nie wierzyłaś? Zobacz. Ciupełek. Ciupełek ma, no. Pozdrawiamy, widzisz, dobrze, że wróciłem teraz.
Tak.
Będą gołębie na kanale. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.